No i w sumie bardzo podobnie postąpimy w przypadku podpunktu B. Najpierw wyznaczmy sobie odległość tego punktu od prostej, czyli tę prostą przekształćmy. Najpierw wszystko przenieśmy ze strony prawej na lewą, pamiętając oczywiście o zmianie znaków, czyli tak, y nam zostaje, przenosimy minus dwie trzecie, czyli tu mamy dodać dwie trzecie oczywiście x i jeszcze przenosimy czwórkę, czyli będzie minus cztery, równa się zero. No i teraz możemy to uporządkować, czyli najpierw x, czyli dwie trzecie x, teraz y, odjąć cztery równa się zero. No i z tej postaci, czyli z takiej postaci jak mamy tutaj, możemy odczytać sobie a, no bo a to będzie ta liczba, która znajduje się przy x. Tu przy x mamy dwie trzecie, czyli możemy zapisać, że a to dwie trzecie. Możemy sobie odczytać b, no bo b przy y mamy jedynkę. No i c, czyli c to będzie ten wyraz, czyli minus czwórka. No i jeszcze przydałoby nam się tutaj x zero i y zero, ale to nic innego jak współrzędne punktów, czyli x zero to jeden, y zero to minus jeden. No i podstawiamy to sobie do wzoru, czyli wyznaczamy odległość punktu C od prostej L. Mamy wartość bezwzględną, a razy x zero, czyli dwie trzecie razy jeden, to sobie rozpiszmy, dodać b razy y zero, czyli jeden razy minus jeden i dodać c, czyli dodać minus cztery, przez, tu mamy pierwiastek z a do potęgi drugiej, czyli dwie trzecie do kwadratu, dodać b do kwadratu, czyli jeden do potęgi drugiej. dwie trzecie razy jeden to dwie trzecie, jeden razy minus jeden to minus jeden, no plus razy minus to nam minus, czyli mamy odjąć cztery przez cztery dziewiąte plus jeden. Oczywiście to jeszcze pod pierwiastkiem. No dobra, czyli to by trzeba było sobie policzyć. Może odejmijmy gdzieś tutaj z boku. Czyli mamy tak, dwie trzecie odjąć. No i my byśmy chcieli wszystko zamienić sobie na ułamki o mianowniku trzy, bo wtedy spokojnie wykonamy sobie odejmowanie. Czyli jedynka to będą trzy trzecie. No bo jeżeli trzy podzielimy przez trzy, to otrzymamy jeden. Odjąć czwórkę zapiszę sobie jako dwanaście trzecich. No bo dwanaście podzielić przez trzy to będzie cztery. I dzięki temu nie będzie problemu z odejmowaniem. No bo tak, trójkę, czyli wspólny mianownik przepiszmy, a tu mamy dwa odjąć trzy to minus jeden, minus jeden odjąć dwanaście to minus trzynaście, czyli mamy minus trzynaście trzecich, to sobie zapiszmy w wartości bezwzględnej, to już nam nie będzie potrzebne, można zmazać. No i teraz mianownik cztery dziewiąte plus jeden, To cztery dziewiąte dodać jedynkę, zapiszmy jako dziewięć dziewiątych oczywiście, czyli otrzymamy trzynaście dziewiątych. No to mamy jeszcze pierwiastek z trzynastu dziewiątych. No i teraz tak, zdejmujemy sobie tę wartość bezwzględną, czyli mamy trzynaście trzecich. I teraz jak pierwiastkujemy ułamek, to wyłączamy sobie i pierwiastek z licznika, i pierwiastek z mianownika. No to ta trzynastka nam w pierwiastku zostanie, ale pierwiastek z dziewięciu to po prostu trzy. No i już to troszkę ładniej wygląda. No i co by trzeba było zrobić? No kreska ułamkowa nam zastępuje znak dzielenia, czyli to dzielenie sobie wykonajmy. Może najpierw zapiszę. Czyli trzynaście trzecich dzielimy przez pierwiastek z trzynastu przez trzy, czyli trzynaście trzecich mnożymy przez trzy przez pierwiastek z trzynastu. Te trójki nam się skrócą i zostanie nam trzynaście przez pierwiastek z trzynastu. Pozbądźmy się niewymierności z mianownika, czyli otrzymamy trzynaście pierwiastków z trzynastu przez trzynaście. No i tutaj oczywiście te trzynastki nam się ładnie poskracają, czyli otrzymamy po prostu pierwiastek z trzynastu. No i to będzie ta odległość punktu C od prostej L. Następnie nas znowu interesuje pole trójkąta A B C, to zapiszmy. Wzór na pole trójkąta to będzie A razy H przez dwa, ewentualnie no można ten sam wzór zapisać jako jedna druga razy A razy H. No i co my wiemy? Wiemy, że dwa wierzchołki, czyli wierzchołek A i wierzchołek B tego trójkąta otrzymamy, gdy zobaczymy, w którym punkcie przetnie się wykres funkcji tej z osiami układów współrzędnych, czyli z osią Y i z osią X-ów. No to punkt A niech będzie przecięcie z osią X-ów, punkt B przecięcie z O Y. I teraz, jeżeli chcecie wyznaczyć punkt, w którym wykres funkcji przecina oś X-ów, to pod Y podstawiacie zero, natomiast gdy chcecie przecięcie z O Y, to zero podstawiamy pod X. No to tak, przepiszmy sobie funkcję. Mamy y równa się minus dwie trzecie x, dodać cztery. No i najpierw podstawmy sobie zero w miejsce y, czyli tutaj. Czyli zero to minus dwie trzecie x dodać cztery. No i żeby rozwiązać takie równanie liniowe, przeniosę sobie minus dwie trzecie na lewą stronę, oczywiście pamiętając o zmianie znaków. No i musimy obustronnie podzielić przez dwie trzecie, czyli jak dzielimy przez dwie trzecie, to mnożymy przez odwrotność, czyli przez trzy drugie. Czyli x będzie równy, no możemy to sobie zapisać, cztery pierwsze razy trzy drugie Skrócić przez dwa, czyli dwa razy trzy to sześć, jeden razy jeden to jeden, a sześć pierwszych to po prostu sześć. Czyli w tym punkcie, czy ten punkt ma współrzędne x, czyli sześć i y zero. To pamiętajcie, że jak podajecie współrzędne punktów, to zawsze najpierw podajemy x, a później podajemy y. Czyli punkt B, czyli ten nasz wierzchołek, kolejny trójkąta, wiemy, że pierwsza współrzędna wynosi zero, a drugą, czyli y policzymy. No to pod x podstawiamy zero tutaj, czyli y to minus dwie trzecie razy x, czyli razy zero plus cztery, czyli mamy tak zero plus cztery, czyli czwórkę, no i to będzie drugi punkt. Narysujmy. Mamy punkt sześć, zero i zero, cztery, czyli dwa, cztery, sześć, zero. To jest punkt A, tak. I punkt B zero, raz, dwa, trzy, cztery, to jest punkt B. No i oczywiście jeszcze punkt C, skoro nas interesuje trójkąt A B C, czyli mamy jeden minus jeden tutaj. No i jak to sobie połączymy, no to mamy trójkąt, który nas tutaj będzie interesował i szukamy pola tego trójkąta. No dobra, no to musimy sobie wyznaczyć, żeby policzyć pole, spójrzcie, wysokość i podstawę, tak? No i to jeszcze dodatkowo musi być wysokość opuszczona na konkretną podstawę. No bo jeżeli macie trójkąt i na przykład interesuje Was ta wysokość, no to jeżeli wybieracie tę wysokość, to koniecznie musi być ta podstawa. To nie może być żaden inny bok, bo to musi być bok, na który jest opuszczona wysokość. Gdybyśmy wzięli na przykład tę wysokość, to ona jest opuszczona na ten bok, czyli to byłoby H, a wtedy to byłoby A. No i podobnie tutaj, jak to jest wysokość, to nas interesuje ten bok, tak, żebyście o tym po prostu pamiętali. No to może tutaj sobie zmażę, żeby nam się wszystko zmieściło. No dobra, wiemy, czego potrzebujemy, no to zaznaczmy sobie wysokość. Ponieważ my wyznaczyliśmy odległość punktu C od tej prostej, czyli od prostej, która przechodzi przez te dwa punkty, bo to jest ta prosta, którą macie tutaj, no to wiemy, że ta odległość będzie spadała na bok pod kątem prostym zawsze. Jeżeli wyznaczycie odległość tego punktu od danej prostej, no to wtedy, jeżeli ten odcinek sobie zaznaczycie, to na pewno ta odległość będzie pod kątem prostym. Czyli to będzie nasza wysokość trójkąta A B C. I teraz na który bok ta wysokość spada? No, spada na bok A B, czyli żeby sobie wyznaczyć pole, musimy znać jeszcze długość tego boku A B, I ten bok sobie wyznaczymy, korzystając ze wzoru na długość odcinka. No bo przypomnę jeszcze Wam ten wzór, długość odcinka A B, to najpierw odejmujemy w tę stronę, czyli X B odjąć X A do kwadratu, dodać Y B odjąć Y A do kwadratu pod pierwiastkiem. No i musimy znać współrzędne punktu A i B. No to sobie zapiszmy. Punkt A to będzie sześć, zero, a punkt B to zero, cztery. No i jak zapisaliście punkt pod punktem, czyli najpierw A, później B, tak jak mamy tutaj, to będziemy odejmowali w tę stronę. Czyli długość odcinka A B to będzie tak, najpierw x, czyli zero odjąć sześć do kwadratu, dodać teraz y, cztery odjąć zero do kwadratu, no i jeszcze pierwiastek. No i to obliczmy. Czyli zero odjąć sześć to minus sześć do kwadratu trzydzieści sześć. cztery odjąć zero to cztery do kwadratu szesnaście, czyli tu otrzymamy pierwiastek z pięćdziesięciu dwóch. No to pięćdziesiąt dwa można zauważyć, że to będzie cztery razy trzynaście. No a pierwiastek z czterech to dwa, czyli dwa pierwiastki z trzynastu. Czyli długość tego odcinka A B to dwa pierwiastki z trzynastu, a wysokość jest równa pierwiastkowi z trzynastu. No to pole już możemy policzyć. Tu wzór przypomnę. A razy H przez dwa, czyli A to będą dwa pierwiastki z trzynastu razy H, czyli pierwiastek z trzynastu przez dwa, dwójki się skracają, pierwiastek z trzynastu razy pierwiastek z trzynastu to pierwiastek ze stu sześćdziesięciu dziewięciu, czyli trzynaście, no i to będzie pole.